Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Jak wiecie z poprzedniego odcinka, czyli informacja o hodowli, bardzo dużo się zmieniło. Przestaję hodować miniaturki już i będę hodować króliki rasowe, czyli prawdopodobnie nowozelandzkie czerwone i może jeszcze nowozelandzki biały. Pomyślę nad tym. No i tak, ta samica we wtorek odjedzie już ode mnie. Ona już jest sprzedana, we wtorek po nią klient przyjedzie. Więc ona już jej nie ma. Nie będzie z nami. Stefan. Co do niego to jeszcze nie wiem. On prawdopodobnie też zostanie sprzedany. Zapytam się tego pana, czy też go będzie chciał. I też po prostu odjedzie. No i nie będę już miał żadnego królika. I będę mógł kupić Nowozelanda czerwonego. Ten królik, czyli ten na dłudze, pójdzie do hodowli tamtej, do której zaraz przyjdziemy. Tamta nie jest hodowlą moją. On przyjdzie tam. No więc ona już jest sprzedana. Stefan, nie wiadomo, ale prawdopodobnie też. Miałem to zostawiać, ale chcę skończyć miniaturkami. Miałem do niego sentyment, ale chyba też pójdzie, jeszcze nie wiadomo. A tymczasem to było na tyle z informacji. No i teraz damy sobie królikom jeść. Prawdopodobnie to już jest ostatni odcinek o tych królikach, bo i prawdopodobnie jak nagram kolejny, no to już ich tutaj nie będzie w hodowli. Zobaczymy, co będzie działo się dalej. A teraz podamy sobie królikom po pół jabłka i karmy. Mieszankę zbożową. Okej, to damy im po jabłko. Jabłko dzisiaj. Po pół takiego jabłka. Jemu też. Proszę. No więc on pójdzie do hodowli tamtej. Zaraz wam też pokażę. Po jakiej części, ale tamta nie jest moja hodowla. Dobra, mamy to tak. No i zostało jedno jabłko, będzie przekroić. Przekroiłem jeszcze jabłko na trzy części. Zostało i trzeba im dać.
No i króliki dostałem, damy im jeszcze mieszankę. Moja mieszanka dla królików składa się z granulatu i składa się z owsa. Na razie to tylko tyle, ale ja będę hodował króliki rasowe. Mieszanka się powinna zmienić. Nie wiem jeszcze jak, ale coś zamówię takowe. No. Więc zobaczymy, jak, co będzie działo się dalej z hodowlą. O wszystkim na bieżąco będę was y, informował, jakie zmiany i, i tak dalej. Dziękuję za wszystkie nowe subskrypcje. Chyba jest. Ja dokładnie patrzyłem, no to sto cztery i dziękuję. I to już by było na tyle z informacji o hodowli Nowej Zelandii. Taka to będzie lasa. Czerwony i biały, prawda? Prawdopodobnie. Co ze Stefanem, to zobaczymy. Ona to na pewno odjedzie z hodowli we wtorek prawdopodobnie. A no, on przejdzie, a jeszcze miałem wam pokazać hodowlę, do której on pójdzie. Przyjdzie ten samczyk. Dziękuję za oglądanie, życzę miłej niedzieli i do widzenia do następnego. Co do odcinków, nie wiem, jak to będzie, bo jak teraz nie będę miał królików, to nie wiem, jak to będzie się pojawiać. Postaram się jak najszybciej załatwić jakiś nowy nabytek. Więc cześć, na razie.